Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Star Killer. A ja w tym poradniku pokażę wam, skąd zdobyć mleko. Znaczy no, z krowy, no nie? Ale trzeba coś mieć i wiecie, nie tak jak, no dobra, nieważne. Przejdźmy do konkretów. Potrzebne nam będzie do tego wiadro i znajdujemy mućkę. O, tam jest, ohaha, dobra, chodź tu mućka. Ja tego nienawidzę. No, co jest fuck? Dobra. Wylej tą wodę. Dobra. Kiedy znajdziemy krowę, nakierowujemy na nią naszym celownikiem. No i klikamy prawy przycisk myszy. Wtedy mamy mleko w wiadrze. Jak widać. Nie? Z krowy można chyba wziąć tylko raz. Czekajcie. No i mamy mleko. No więc dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i oglądania moich innych poradników, let's play. Na razie ich nie mam, ale będą. Więc na razie.